Dzień dobry szanownemu Państwu. W dzisiejszym odcinku zapraszam szanownych Państwa na najbardziej kruchą według sztucznej inteligencji kiełbasę, bo poprosiłem sztuczną inteligencję o to, żeby przedstawiła mi przepis na najbardziej kruchą kiełbasę, jaką znajdzie w internecie. Nie wiem, jak to się stało, że sztuczna inteligencja podała mi przepis na dziesięć kilogramów kiełbasy. Czy ja aż tak wyglądam okazale, że potrzebuję aż dziesięć kilogramów kiełbasy na raz? I to jest pierwszy przepis, gdzieś tam niżej jest drugi przepis. Oczywiście ten właściwy przepis, z którego ja skorzystałem, podlinkuję Państwu w opisie tego filmu i na stronie również będzie. Podobnie ze wszystkimi artykułami, z których będę korzystał w czasie wykonywania tej kiełbasy, tych kiełbas. Wszystkie linki zostawiam szanownym Państwu w opisie tego filmu. Przy czym chyba nie ma co za bardzo polegać na jej zdaniu, ponieważ znalazła mi dwa różne przepisy i technologia wykonania tej kiełbasy diametralnie różni się jedna od drugiej. Po kilku udoskonaleniach kiełbaska wyszła pyszna, z dużą ilością golonki, z niewielką ilością galaretki, kruchutka. Z tych dwóch golonek jedna jest przednia, a druga jest tylna. Chciałbym zdjąć skórę, wyjąć całe mięsko, które później zostanie zmielone, a z kości zrobić wywar. W sumie ze skóry również, bo skórę chcę najpierw ugotować, a później usmażyć, tak jak Chińczycy robią. Nie wiem, nigdy tego nie robiłem, ale jestem ciekaw, jakie to będzie w smaku. Oczywiście kupa roboty, żeby dobrze oddzielić i tej skóry nie zniszczyć zbytnio, ale też nie zostawić mięsa. Zrobiłem dwie wersje, jedną parzoną przed wędzeniem i drugą dopiekaną w wędzarni. I chyba ta pierwsza bardziej mi smakuje, ale to wszystko zależy od Państwa gustu i smaku. I taka skórka wyląduje teraz w garnku, a później zostanie usmażona. I to samo czeka tą mniejszą golonkę. Podpatrzyłem też technikę wykonania białej kiełbasy w takim ringu, w kółku, w uroburosie. Na stronie, na profilu Browinu pani Iza wykonywała taką kiełbaskę.
Jelita nam zostawić, odcinamy.
Nie wiem, czy kiedykolwiek ja robiłem wcześniej.
Dzisiaj sparzymy.
Wydaje mi się, że robiłem taką pierwszy raz.
Pokażemy za chwileczkę, ale jak najbardziej możemy.
Wychodzi całkiem fajna. Zrobiłem dwie wersje. Jedną wersję z zawiązywaną końcówką, drugą wersję z upychaną, niezawiązaną końcówką i ta druga jest lepsza, ale to będę mówił w dalszej części filmu o tym.
Jeden koniec zamykamy.
Ja wykorzystuję jelita raczej z takich dużych paczek, to znaczy zawsze mam najpierw taką wielką pakę, którą później przepakowuję do słoików. Jest o tym film na kanale, o tym, w jaki sposób przechowuję jelita. Bardziej mi odpowiadają w każdym bądź razie. Przepakowuję je później do słoików i w takiej formie zasolone mogą długo, długo czekać aż do wykorzystania. I wydaje mi się, że w ogóle są tańsze w takich większych, zbiorczych opakowaniach. To już końcóweczka.
Dobra, to jest jedna kość, to jest druga kość. Już nie będę strugał tego do końca. To i tak się wygotuje przecież to mięsko. Tu jest jedna skóra, a tu jest ta mniejsza skórka z przedniej golonki. O, jeszcze zostawiłem kawałek. To ja sobie to wezmę i wykroję. I teraz kości i skórki do gara, a golonka do mielenia. Cyk, cyk. O, cyk. To teraz tak, zmiana ustawień. Golonka zrobimy z nią tak. Zmiana sitka, bo mam założyć tutaj trójkę, czyli dwójkę moją. W sumie to już wymaga ostrzenia cały ten sprzęt. Dobra, i co teraz? Teraz może bym sobie pokroił na mniejsze kawałki, bo przecież tego mi nie hapsnie moja maszynka. Nie spodziewałem się, że aż tak dużo tej golonki wyjdzie. Myślałem, że dużo mniej mięsa jest, ale w sumie to dobrze. Dodam mniej szynki. Zmielona golonka wygląda tak i jest jej bardzo dużo. Za chwilę zważę, ale jestem aż zaskoczony tą ilością. Teraz przygotuję sobie od razu sitko. Cyk, założę sobie teraz piątkę, bo teraz pokroję sobie podgardle. W sumie takie podgardle to lepiej niż boczek kupić czasami, bo boczek jest często nie za ładny, a podgardle prawie zawsze jest ładnie pomieszane i ten tłuszcz jest taki delikatny. Zmielone podgardle wygląda tak i ma strukturę taką jak smalczyk prawie, tylko z takimi włoskami dodatkowo. Pachnie całkiem przyjemnie i mam go tutaj kilogram, więc w sumie trochę dużo. Teraz podzielę sobie szynkę, to znaczy z tego kawałka wykroję sobie takie najpiękniejsze części i najbardziej tłuste również. Zawinę w siatkę i to sobie uwędzę później, żebym miał taką szyneczkę na kanapeczki. I tutaj też pooddzielam te bardziej tłuste części które zmielę na piątce i te piękne części bardzo mięsiste, które zmielę na dziesiątce sitku. Ja wykorzystuję peklosól z witaminą C. Raczej staram się do takich kiełbas, do takich wędlin, które wiem, że na pewno będą dłużej czekały na to, żeby je spożyć. Zawsze używam peklosoli. Wydaje mi się, że zawsze lepiej zabezpieczyć się, żeby później się nie zatruć. Jeżeli wykorzystuję sól, to raczej wyłącznie w sytuacji, kiedy wiem, że ta kiełbasa zostanie szybko spożyta, nie będzie długo przechowywana, albo w wędlinach dojrzewających, długo dojrzewających, kiedy wędlina straci około czterdzieści procent wagi wyjściowej i wtedy ta sól jest wystarczającą substancją konserwującą, nie jest wcale potrzebna do tego peklosól. Czyli zostało nam tak, tutaj jest to do piątki oczka, resztka łopatki, yy, nie łopatki, to jest resztka szynki, to są te tłuste części, a tu jest ta szynka ładniejsza, która pójdzie na dyszce. Dobra, teraz ostatnia partia, czyli najładniejsza szynka i ją sobie zmielimy na oczku dziesiątce. Oczko wygląda tak. Ja raczej zazwyczaj staram się robić to na szarpaku, ale skoro podpowiedziała mi A I, żeby to zrobić na takim oczku, to zrobię na takim. Będę się trochę posiłkował przepisem sztucznej inteligencji, a trochę będę robił tak, jak mi wygodniej. Tak wygląda to najładniejsze mięsko. Widać, że tych białych kawałków udało mi się uniknąć, znaczy tych tłustych kawałków, i to raczej jest takie piękne mięsko. I chyba mam go najwięcej na szczęście. Zaraz bym sobie zważył, ile ja w ogóle tego mięsa mam na tą kiełbasę, żebym później wiedział, ile soli mam dodać. Tu jest dwa i pół. Ile majeranku na kilogram dodaje się majeranku do białej kiełbasy? Sprawdź w dwudziestu przepisach. Minimalna ilość dwa gramy majeranku na kilogram miejsca. Standardowa ilość to trzy cztery gramy majeranku na kilogram miejsca. Na kilogram mięsa. Średnio przyjmuje się pięć kilogramów. Średnio przyjmuje się pięć gramów majeranku na kilogram mięsa, co zapewnia wyrazisty aromat. To jest ciekawe. Maksymalna ilość osiem gramów majeranku na kilogram mięsa. Dobra, cztery gramy standardowo na kilogram majeranku. I teraz mamy tak. pięć i sześć dziesiątych kilograma mięsa mamy w sumie tutaj przygotowane. dwadzieścia gramów na kilogram peklosoli dodam sobie i będę używał tylko peklosoli, nie będę tego dzielił na pół, bo tej kiełbasy będzie sporo, a ja jej wszystkiej nie zjem, więc chciałbym, w sensie naraz, nie zjem jej. Raczej będę jadł ją dosyć długo. Nie chciałbym, żeby się zepsuła. No oczywiście część mogę zamrozić też. cztery gramów na kilogram czosnku granulowanego, cztery gramy na kilogram pieprzu z moździerza.
Przy wędlinach długo dojrzewających, nawet z dodatkiem czosnku, nawet takich kiełbasach, które wiszą później dwa lata i mm, ostatnio robiłem taką wołową kiełbaskę, która wisiała chyba półtorej roku i zrobiła się prawie jak beef jerky i tam była używana wyłącznie sól, prosciutto też wyłącznie z solą, szynka szwarcwaldzka, która też jest szynką taką, która dojrzewa, tam też wykorzystuję tylko sól, natomiast do takich wędlin, które mm, będą dłużej leżały i nie są wędlinami dojrzewającymi, nie są wędlinami, które schną, to zawsze wykorzystuję peklosól. Od dłuższego czasu peklosól z witaminą C, dlatego że dodatek witaminy C pozwala na to, że ta wędlina mm, dłużej się utlenia, nie zostaje taki szary nalot na wędlince. Tu mamy sól, teraz pieprz, tara, czosnek granulowany zawsze pod ręką, dwadzieścia dwa gramy. A oczywiście sól to niezwykła peklosól, tylko tradycyjnie peklosól z witaminą C. Ja ją dodaję do wędlinki, którą ma zabezpieczać, dlatego żeby dodatkowo jeszcze się nie utleniała, bo jak wiadomo witamina C jest bardzo dobrym antyoksydantem. Czosnek granulowany, pieprz, który zaraz trafi do moździerza i sól. Będzie jeszcze majeranek, ale o tym za chwilę, bo majeranek dodam do części z tej kiełbaski, bo zrobię sobie również białą z tego. Hu, hu. Żebym nie musiał robić dwóch kiełbas, to część, do części po prostu dodam sobie majeranku i nie będę jej wędził. Tyle mamy wywaru z kości. Wygląda on tak, więc średnio apetycznie, ale dużo smaku wnosi do kiełbaski. Ja to mięsko przerzucę sobie do wiaderka i tutaj będę doprawiał. Teraz połowa czosnku, połowa pieprzu i połowa soli. Nie chcę długo mieszać. W zasadzie chcę sprawdzić teorię, że im mniej się miesza, tym bardziej krucha wychodzi kiełbasa. Teraz oddzielę sobie i dodam jeszcze do drugiej części majeranek. Dobra, to to mamy gotowe. I do tego osiem gramów majeranku. Dokładnie wbić ten majeranek, ale pięknie pachnie. To ja sobie przepłuczę kolejne jelitko. O, jakie długie. Dobra, zakładamy.
I resztę tej białej dopakuję tu. Ile mi tego tu jeszcze wyjdzie? Dobra, i mam tyle serdelków. Tu są te dwie okrągłe takie uroburosy. A może pokażę Państwu z bliska. Czyli to jest niekończąca się kiełbasa. Ona tutaj nie ma nigdzie zakończenia. Cyk, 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 cyk. To znaczy zakończenie jest, ale tutaj jest. W tym łączeniu. Jelito jest założone jedno na drugie. Ta część końcówka w środku nie była wiązana. I tutaj na górę założyłem. Nie wiem, jak się to uda sparzyć. Zobaczymy, ale wygląda fajnie, co? Taki precelek obwarzanek. Tu jest drugi, a w zasadzie pierwszy, jaki zrobiłem. I tutaj w środku ta pierwsza końcówka jest zawiązana i dopiero druga część jest założona. Zobaczymy, jak się to... Łatwiej się na pewno tak robi, ale zobaczymy, jak się sparzy. O, to będę musiał robić na dwa razy. W takim bądź razie, bo tu mi z kolei zostanie troszkę jeszcze. No, nawet jakoś to idzie przyjemnie. Nie wiem, czy widzieli Państwo, ale jakoś nie narobiłem się przy tym mieszaniu tej kiełby. Nie używałem robota żadnego. W międzyczasie się gotuje woda na do parzenia białej. Chyba nie będę dodawał tam żadnego liścia laurowego ani ziela angielskiego. Po prostu będzie to zwykła biała. Tam i tak jest mnóstwo majeranku. Kurczę, nie spodziewałem się, że aż tak dużo tej kiełby wyjdzie. No ale co zrobić, co zrobić? Trzeba sobie dać radę. Nie chce mi się rozpalać dużej wędzarni tradycyjnie, więc uwędzę sobie w tej wędzarni garnkowej, trzydziestopięciolitrowej. Po prostu porobię sobie trochę dłuższe batony. No i ile mi wejdzie, to mi wejdzie. Najwyżej będę wędził na dwa razy. Tylko podwiesić tutaj. Cyk. Cyk. I co?
Elegancko. Gdzieś około pół godzinki w pięćdziesięciu stopniach będzie się teraz podsuszało, a potem z półtorej godziny wędzenia, myślę, i potem podpiekanie. W środku nie ma tego pojemnika na zrębki, bo jest tutaj, leży, o, i jeszcze są zrębki dębowe z poprzedniego razu. To wykorzystam tą część, która tutaj jest. One są w części tutaj już spopielone, w części nie. I tylko po prostu dorzucę sobie nieco dębiny do tego. Tu są zrębki dębowe, które sam sobie produkowałem. To są zrębki dębowe spod piły. Suche drewno dębowe kominkowe zostało. Yy, rąbałem? Nie. Piłowałem. Potem to przesuszyłem i zostały takie zrębki i mam ich sporo, więc aktualnie nie muszę z żadnych innych korzystać. Tym bardziej, że drewno dębowe się świetnie do wędzenia nadaje. Tutaj na kółeczko haczyk. O tej wędzarni też jest cały odcinek Tipsy and Tricksy. I o tym kółeczku tutaj, za które można powiesić sobie gdziekolwiek. Chyba że jedną część podpiekę w wędzarni, czyli zamknę bez zrębków. Zrębki się wypalą albo je wyjmę. Wtedy zamknę pokrywę zupełnie i dopiekę. A mogę część przecież równie dobrze sparzyć jeszcze. Ta część jest pieczona w wędzarni, a ta część jest parzona. Widać, że więcej tłuszczu się wydobyło. Tu jest jedna część urobku. Muszę sobie podzielić tak, żeby, żebym później wiedział co i jak. Czyli tak, tu mamy tą parzoną kiełbaskę, tu mamy tą pieczoną wyłącznie. I tutaj jest fuck up, bo przecież spadła mi część. O, tak to wygląda.
No i to będę musiał niestety odciąć. Ale strata na szczęście niewielka. Biała wygląda tak. I tu są krążki, ringi, obwarzanki. Fajne, nie? Nie będę tego mieszał. I krążków też nie będę przecinał. Wyjmę sobie powiedzmy jedną taką kiełbaskę, żeby zobaczyć, jak wyszła w środku. Część ostatnia, sparzona szyneczka wygląda tak. Wędziłem ją no, około godzinki. Bez siatki wygląda jeszcze piękniej. Zaczniemy od białej. Biała wygląda w środku tak. Jest mega majerankowa. Mega, mega. I zapach, zapach też jest mega majerankowy. Teraz kiełbaska pieczona. Kiełbaska pieczona wyszła tak. Aha, bo miałem w ogóle sprawdzić, czy ona strzela. No. Udało się A I to zaprojektować dobrze. Daje radę. I tą też w takim bądź razie. Ta jest taka bardziej miękka, wydaje mi się. Ta parzona. O, tutaj też strzela. Wszystkie wyglądają ślicznie. Pachną też ślicznie. I teraz jeszcze szyneczka. No tutaj delikatnie jest niedopeklowane, ale tylko dwa dni w sumie siedziała i peklowała się. Zobaczymy, co w środku. Tu ciekawostka. Tutaj jest bardziej dopeklowana, więc chyba tutaj po prostu nie dosmarowałem solą. No tu wygląda równiutko. Dwa dni peklowania, no i zawinięta była. No to fakt. Chyba widać, że soczysta, nie? Ale najważniejszy jest smak. To jest kiełbaska parzona. Bardzo dobra i chrupiąca. A I pomyliło się, bo kazało mi dodać szesnaście gramów na kilogram mięsa soli. To ja tak nie lubię. Byłoby zbyt mało słone. dwadzieścia gramów to jest ok. I teraz kiełbaska, która była dopiekana w wędzarni. Hmm. No jest mniej zbita w środku.
Hmm. Która mi smakuje bardziej? To zależy, bo obie są bardzo dobre. Jeżeli będę miał ochotę na taką bardziej zbitą, to wyciągnę sobie taką kiełbasę parzoną. A jeżeli będę miał ochotę na taką mniej zbitą, hmm, to mięso się dłużej żuje. Chyba jednak lepsza jest parzona, albo powinienem dopiec bardziej. No i biała. Biała, która wygląda tak i pachnie głównie majerankiem, chociaż tutaj czosnku też jest sporo, granulowanego. No pyszka. Nie powiedziałbym, że tu jest strasznie dużo golonki. Chociaż są takie grudeczki się robią w tej kiełbasie. Nie jest sucha, nie jest też jakaś mega soczysta, ale wyszła bardzo fajnie. No i, no i szyneczka, jak to szyneczka do kanapeczek też musi być. Hmm. Wędzonki pierwsza klasa. Na pewno się na święta nadadzą. Dziękuję Ci, sztuczna inteligencjo. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.